Na dzisiejsze święto odpalenia choinki zostaliście zaproszeni przez panią prezydent Małgorzatę Mańkę-Szulik. Pani prezydent niestety jest w podróży, wraca z dalekiego kraju i może zdąży tutaj do nas, ale jeżeli nie, to sami tą choinkę zapalimy. Nie wiem, czy wiecie, że ta nasza zabrzańska choinka w zeszłym roku zdobyła nagrodę. Tak, wiecie o tym? Została wybrana najpiękniejszą choinką w naszym województwie śląskim. Czy dzieci wiedzą, jaki jest jutro dzień? Dzień Mikołaja. Dzisiejszy dzień został wybrany przez panią prezydent na oświecenie naszej choinki dlatego, żeby święty Mikołaj jutro znalazł drogę do Zabrza, ponieważ w Zabrzu mieszkają najgrzeczniejsze dzieci w całym województwie. Tak? Kto to? 3, 2, 1. Brawo!
Przyszliśmy z tatą i zauważyłem choinkę i chciałem zobaczyć z bliska, bo mnie bardzo zainteresowała. A szczególnie ta gwiazdka na górze. Ma światełka, ma bombki czerwone i srebrne i takie złote też. Chciałbym taką choinkę mieć też w domu.